Wybrałem się na rekolekcję Szkoły Kontaktu z Bogiem, żeby mieć jakąś taką chwilę dla siebie, chwilę na osobności.
Przyjechałam tutaj przede wszystkim odpocząć od codzienności i rozwiązać z Bogiem parę problemów, które leżały mi na sercu. Przyjechałam tutaj z chaosem, odjeżdżam z pokojem.
Szukałam od pewnego czasu Boga i pomyślałam, że może to jest dobra opcja, żeby spróbować z Nim złapać kontakt.
Niektórzy mówią, że w milczeniu Bóg przemawia najgłośniej i w moim wypadku właśnie też tak było.
Odkryłam właśnie takie największe bogactwo dla mnie. Jest to skarb cichej, osobistej medytacji ignacjańskiej.
Rekolekcje dały mi takie poczucie, że Bóg mnie kocha i to jest najważniejsze.
Można spojrzeć inaczej też na samego siebie. Na przykład przez to, że się milczy, nie można zagadać swojego strachu. Trzeba po prostu stanąć z nim oko w oko.
Zrozumiałam, że Bóg jest, Bóg mnie kocha, nie ma miłości u Niego za coś.
Gdybym wiedział, że czekają mnie takie atrakcje jak medytacja, adoracja, rozmowa z Ojcem Duchownym, nie wiem, czy bym się odważył, ale nie żałuję, bo Pan Bóg działa właśnie w takich momentach wyciszenia, w takich momentach, kiedy jesteś tylko ty i On.
Przyjechałam z takim zadaniowym bardzo podejściem na rekolekcję, to znaczy Pan mi powie, co mam robić, a ponieważ Pan jest łaskawy i On mi daje te łaski, to ja na te łaski też muszę zasłużyć. No a spotkałam Boga zupełnie innego. Spotkałam Boga łaskawego, który nie tylko wzywa mnie do miłości bliźniego, ale przede wszystkim, który kocha mnie.
Nie, już zdarzyło mi się kilka razy milczeć w życiu, tak długoterminowo.
Nie, milczenie było dla mnie żadnym problemem.
Było dla mnie problemem. Cieszę się, że znowu mogę mówić.
Nie, nie miałam problemu z milczeniem.
Pierwszego dnia było mi troszkę ciężko, nie mogłam się odnaleźć, ale w drugim dniu jakby poczułam radość z tego, że jednak nic nie mówię, a mimo wszystko jakby rozmawiam z Bogiem i się przybliżam do Niego.
Nie, z milczeniem nie miałam żadnych problemów. To było nawet przyjemne takie odcięcie się od bodźców zewnętrznych.
Nie, gorzej było wyciszyć się wewnętrznie, w sensie uciszyć te swoje myśli. W momencie, kiedy się to udało, wszedłem w ten dialog z Jezusem, to On był najważniejszy i On właśnie zajmował miejsce tych wszystkich moich rozproszeń, rozkojarzeń.
Nie wahaj się i przyjedź.
Przyjdź po prostu, bo jak nie przyjdziesz, to nie zobaczysz, nie poznasz.
Zachęcam Was wszystkich bardzo serdecznie, przyjedźcie tutaj, zobaczcie jak jest. Jest to fantastyczne przeżycie.
Jeśli zastanawiasz się, czy jechać na tę rekolekcję, czy nie jechać, to przyjedź.
Warto spróbować.